Okej, przeszłem to. Po mojej niemiłej przygodzie będę musiał bardziej uważać. O, tam siedzieliśmy. W tamtym pniu nie chcę się zbliżać, bo jak oglądałem, sprawdzałem to, to było takie trochę rozmazane, ale dobra. Spodnie sobie uświniłem. <laughs> Ale już dobra. Zapomniałem, o czym skończyliśmy. Czekajcie, muszę sobie tylko trochę przypomnieć, bo przechodziłem to tak, że nie myślałem, musiałem się tak bardziej skupić na tym przechodzeniu. Tak. Tak, może sobie przypomnę, o czym już powiedziałem. O mojej nieobecności na kanale. Jakie nowe serie powstaną? Jakie gameplaye postaram się dzisiaj wrzucić jeszcze. I chyba to wszystko, co miałem wam pokazać. Pokazałem wam to drzewko, na którym musiałem przechodzić i niestety się wywaliłem. Ale już mniejsza o to. To tak. Ja sobie coś przypomnę, no to jeszcze coś powiem, ale tak pokażę trochę przyrody, trochę wiem, że was to nie będzie ciekawiło. Ale nie mam co. Chyba coś miałem jeszcze powiedzieć, ale nie jestem pewien co. A nie, przypomniał mi się. Zauważyłem, że podczas niewrzucania filmików chyba 3 usunęło mi subskrypcję. Dlatego nie chcę, znaczy zmotywowało mnie do tego, że ludzie oglądają mój kanał i się zawiedli na mnie, że ja nie wrzucam filmików tak za dużo. No, z 25 widzów zostało mi 22, bo nie wiem, nie sprawdzałem dzisiaj na YouTubie, ile co miałem. Dobra, o tym miałem powiedzieć. Jak sobie jeszcze coś przypomnę, to powiem. Tak. A wy możecie sobie coś tam pooglądać. Wiem, was to nie ciekawi. Ale pokażę wam jeszcze to miejsce. Nie, o, w tym naprzeciwko. Właśnie, opowiem wam ciekawą historię. Nie w niej ten, ale było w TKK, nie, GKG Kołobrzeg. To jest taka strona o informacjach w powiecie kołobrzeskim. Tam niedaleko Kołobrzegu. A, coś tam spadło. Dobra, czekajcie. My tędy szliśmy. Tu jest przejście. Dobra, ja nic nie będę mówił, ponieważ chyba ktoś tam jest. Żebym sobie siary nie narobił, że tak powiem.
Tak, ktoś tam jest. Wywaliłbym się. To jest w ogóle teren opuszczony. Także nie wiem, może ktoś tu się szlaja. Miałem rację. Nie wiem, czy słyszeliście. Ale okej. Dobra, stamtąd raczej nic nie będzie, ale okej. Tak. Właśnie o ten dach mi się rozchodziło. Nie wiem, którędy ja szłem, ale była taka beleczka rozwalona i było na niej przejść. Musiałem źle pójść po prostu. To może jakieś wieśniaki chodzą, nie wiem, już chyba nie będę tędy chodzić. No to tak. Tak jak obiecałem wam coś powiem ciekawego. Historię. Zapewne widzicie ten dach taki rozbrojony i tam też. Ja pokażę wam, jak będziemy trochę za to. W jedną noc kilku ludzi zbroiło cały dach. Po prostu ukradli cały dach. A wiem, to było dobrze uszczelnione, ale że w jedną noc jakieś maksymalnie 5 łebków, nie pamiętam ilu, rozbroiło to. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to kto zrobił. No ale to musi być, nie wiem, 0 chyba. O, coś tam jest. Widać piasek. Chyba ktoś tam jest. Chyba ktoś tam coś do mnie powiedział. Ale dobra, pieprz. Walić to. Okej. Pójdę trochę dalej i wam to pokażę. Ale pójdźmy kawałeczek. Okej. Nie, jeszcze trochę.
Nie uchwyci. Ale okej. Piesek. Szczeka. O. Cały dach. Z tego budynku i z tego. Okradli. No. Dobra, może pokażę wam taki mój cień jakby. I tak. Wiatr wieje. Dosyć mocny. Także wyglądam jak spaślak. O. Przez wiatr. <laughs> Mi kurtki normalnie tak jakoś latają. Okej. Piesek, słyszeliście? O, sobie będzie lepszy widok. O, cały dach. Rozbrojono. Okej. Tam są już bloki. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. To już się tak praktycznie wszystko kończy. Przeszłem kółeczko w niecałe 20 minut, bo widzę, że już trochę się tu nagrywa. Z kuzynką szłem chyba, że prawie godzinę. Właściwie ciągle przerw, bo dla niej to było za... Ona nie jest taka przyzwyczajona, żeby po takich rzeczach łazić, ale okej. Na drzewie chyba ona spędziła pół godziny. Ale nie wiem czemu nie uważam. Chyba bardziej się wczułem w robienie filmiku. Dobra. To na tyle, co chciałem powiedzieć. Teraz mój dom jest niedaleko. Idzie się tam w prawą stronę, może pokażę. To za bardzo idzie. O, tu jest znak kończenia się wsi. Także wam pokażę. O ile zbliżenie aparatu będzie aż takie mocne. Tam już widać zielony znak, ale jak ja przejdę za płot, to wam pokażę. Czy jakiś łepek? Robię z siebie idiotę. No dobra. Nie wiem, czy będzie widać. Nie, dobra. Tam po prostej się idzie, jest już mój dom. Okej. To była druga część mojego vlogu, czy jak to inaczej to tak nazwać. Nie wiem, czy to jest vlog, bo wiem, że vlogi to są takie, że ludzie się pokazują i mówią. Ale nie wiem, czy to można nazwać vlogiem, blogiem, czy jakoś inaczej. Nie wiem, nie znam się na takich rzeczach.
Dobra, to była druga część mojego vlogu, blogu, czy jak coś tam coś nazwać. Jak dojdę do domu, zobaczę, która jest godzina. Nagram gameplay z BFA trójki. Jeszcze muszę wrzucić ten z Uncharted 3, cały gameplay. Czekajcie, jest chyba godzina 14:30. Widzę, że mój autobus jedzie. Ale nie, poczekaj chwilę. 12, 13 jest maksymalnie. Dobra, ja się z wami żegnam. To był pierwszy vlog, blog, druga część. Jeszcze muszę też wrzucić. Dobra, żegnam was. Nara. <laughs> Mój autobus. Dobra, na razie. Trzymajcie się.